Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Jeżeli Wam się film spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Na początek musimy upłynnić drożdże. Drożdże upłynniamy w kwaśnej śmietanie z dodatkiem cukru pudru. Gdy drożdże będą już dobrze upłynnione, odstawiamy na bok. Następnie z mąką siekamy zimne masło. Gdy masło będzie posiekane tak jak do ciasta kruchego, musimy porządnie pociąć, jak najmniej dotykając rękami, żeby nam się masło nie stopiło. Dodajemy upłynnione drożdże oraz jajko. Wszystko razem szybko zagniatamy. Podsypujemy mąką i wałkujemy ciasto. Rozwałkowane ciasto kroimy w trójkąty. Na każdy trójkąt dajemy marmoladę bądź nutellę, bądź dowolne ulubione nadzienie. Tak przygotowane rogaliki pieczemy w temperaturze 180 stopni około 10 do 15 minut. Odstawiamy w odstępach, ponieważ one troszeczkę nam urosną. Gotowe rogaliki posypujemy cukrem pudrem. Smacznego!